Witam w moim filmie oraz mojego kolegi Huberta. Witam. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak fajnie kiedyś by było wyruszyć na wakacje właśnie do kosmosu. Pewnie kiedyś będzie to zwykłe, tak samo jak teraz sobie jeździmy autobusem, to kiedyś będziemy sobie latać statkami kosmicznymi. Pewnie kiedyś tak będzie. Jak na razie o tym możemy tylko pomarzyć. Chciałbym opowiedzieć Wam kilka propozycji i kilka fajnych rzeczy, na przykład jakie by były możliwe rzeczy, które kiedyś by dało się zrobić. Byłaby możliwość właśnie, jakby było gdzieś na przykład bardzo daleko i by się jakieś <laughs> 200 lat leciało, to na przykład ludzie mogliby wymyślić kapsułę, dzięki której cię zamyka i tam po prostu nie starzejesz się i tak przez 200 lat. Pewnie takie coś kiedyś zostanie stworzone i będziemy mogli sobie latać po planetach, tam gdzie chcemy. No po prostu rakiety kosmiczne będą dla nas autami. Pewnie to będzie w jakimś 3000 roku lub może nawet szybciej, bo jak wiemy, bardzo szybko ludzkość się rozwija, dzięki czemu może nawet w 2200, może nawet wtedy już będzie można, trochę czasu będzie trzeba ominąć, żeby można było. Tak samo jak wakacje. W wakacjach po prostu to jest czas wolny, gdzie chcemy zrobić wiele rzeczy. Wiele rzeczy też chcielibyśmy na wiele na przykład miejsc, do na przykład Warszawy, Krakowa, coś w tym stylu. W 4152 roku, jak widzicie na ekranie, jest możliwość, że właśnie będziemy żyć na innej planecie, bo na przykład Ziemia będzie już zaludniona. Będziemy się poruszać takimi statkami, gdzie mamy właśnie takie wnętrzności. Tak będzie wszystko wyglądało, jak mogliśmy to zobaczyć w lewym dolnym rogu. Takie statki to będzie po prostu zwykła podróż, że właśnie jak jakiś autobus, wsiadamy sobie do autobusu i lecimy na jakąś planetę.
Takie statki to będą właśnie auta, które obok patrolują. Wiele rzeczy, spodziewam się, że właśnie mniej więcej tak będzie. Będą też pewnie moglibyśmy wynaleźć takie oto, można powiedzieć, moce energii. I też bardzo szybkie przenoszenie się w czasie. Oraz jakieś, no, wiele prób, wiele porażek, właśnie na przykład takie wybuchy. Ludzie będą wiele rzeczy próbowali. Pewnie kiedyś właśnie będzie taka apka jak teraz. Mogliśmy zobaczyć, że po prostu sobie wybierzemy planetę i jedziemy. Pewnie powstaną też gry VR, jeśli już nie są, w stylu takim jak te. I mam nadzieję, że przekonaliśmy, czyli ja i Hubert, że wybiorą nas Państwo na pierwsze miejsce. Dziękuję za uwagę i do widzenia.